Chciałbym pokazać, że gimbal, który sprzedaję, działa oraz pokażę, w jaki sposób przed pierwszym użyciem z danym telefonem, w jaki sposób trzeba go wyważyć. Ważna rzecz, wszystkie te operacje, które teraz będę pokazywał, wykonujemy na wyłączonym gimbalu. On jest wyłączony, się nic nie stabilizuje, rusza się na wszystkie strony. Jeszcze jedna ważna rzecz, gimbal w trybie pracy zawsze ma to ramię po prawej stronie. Zawsze. Nie próbujcie go w związku z tym w tą stronę jakoś uruchamiać czy, czy wyważać. Zawsze w tą stronę ramię. Wkładamy telefon. Skoro ma ramię z tej strony, to obiektywy muszą być z tej strony, czyli przeciwnej. Dosuwamy i uwaga. Gimbal jest niewyważony, więc telefon spada na jedną stronę. Żeby go wyważyć, tu mamy tą śrubę, luzujemy ją i wyciągamy. O, troszkę lepiej, ale jeszcze spada. O, i to jest dobrze wyważony gimbal. Zakręcamy tą śrubę. Ta śruba nie służy do wyważania. Zaraz pokażę, do czego służy. Wyważanie robimy tylko tą śrubą. O, i to jest dobrze wyważony gimbal. I teraz go uruchamiamy. Zwracam uwagę, że po prawej stronie w momencie uruchamiania była, było ramię. I proszę bardzo, gimbal działa, stabilizuje. Tutaj śledzenie na wszystkie strony. Jeżeli ktoś chciałby, wyłączyłem go. Wszystkie te rzeczy robimy na wyłączonym. Jeżeli ktoś chciałby e, telefon w trybie pionowym, a nie tak jak ja w poziomym, to co, najpierw musimy to z powrotem schować. Najlepiej w ogóle wyjąć telefon. Lepiej. I właśnie mamy tę śrubę, luzujemy ją, przekręcamy o tą obejmę. Tak, i w związku z tym cały czas jak gimbal będzie pracował, a tutaj po prawej stronie będzie miał ramię, to tak będzie nam, tak będzie ustawiony telefon. Wkładamy telefon. Proszę bardzo. I tutaj aż tak bardzo nie trzeba wyważać. Trochę nam spada na tą stronę, więc ja mimo wszystko to ramię wyciągnę, ale z tej strony aż tak bardzo nie trzeba. To jest minimalne. On sobie całkiem świetnie radzi. O, to jest bardzo dobrze wyważony gimbal. Ustawiamy go tak, jak on będzie pracował. Włączamy. I już, proszę bardzo. I stabilizuje. I wyłączamy.